Jak wygląda sytuacja w U K, jeżeli chodzi o oddłużenie? Przede wszystkim, jeżeli chcesz oddłużyć się w Anglii, to składasz wniosek tylko i wyłącznie wypełniasz go, rejestrujesz się i wypełniasz go elektronicznie. Musisz tam podać wszystkie swoje dane, wszystkie swoje zobowiązania, stan rodzinny, nie możesz pominąć swojego majątku, jeżeli go masz, masz mieszkanie własnościowe, musisz o tym napisać. Z tą różnicą, że tam syndyk nie wyrzuci cię na bruk. Jeżeli masz rodzinę, dzieci, pracujesz, zarabiasz na utrzymanie tej rodziny, to absolutnie syndyk czy sąd nie wyrazi zgody na to, żeby sprzedać twoje mieszkanie i spłacić zobowiązania. Masz prawo, jesteś traktowany z szacunkiem i masz prawo zostać na tym mieszkaniu, nie musisz martwić się o dach nad głową, a to tam nie wchodzi w grę przede wszystkim. Z chwilą, kiedy składasz taki wniosek, opłacasz go sześćset osiemdziesiąt funtów, z, w tym momencie możesz czuć się już osobą oddłużoną. Masz to dosłownie jeden